Został wyburzony budynek łączący kuźnię i, i dworek. Zostały wzmocnione fundamenty budynku, dworku, no i częściowo, tak zgodnie z projektem, kuźni. Te konstrukcje, które widzimy tu wystającą, to jest konstrukcja zabezpieczenia skarpy, wykopu, który będzie realizowany, czyli budow- przy budowie łącznika pomiędzy kuźnią a dworem. I tu będzie akurat scena i tu schodzimy z poziomem nawet do pięciu metrów poniżej terenu. Ta konstrukcja ma zabezpieczać nam wykop, by mógł bezpiecznie realizować w głębokich wykopach te roboty żelbetowe. W budynku dworku w tej chwili trwają prace przygotowawcze pod montaż konstrukcji, która będzie utrzymywać nam ściany elewacyjne, które pozostają, bo zostanie ściana wschodnia i zachodnia i szczytowa. Środek będzie wyburzony. Prowadzone są prace w budynku kuźni związane z montażem elementów konstrukcyjnych pod przyszłe otwory już docelowe. Zakończyły się również tam roboty wyburzeniowe związane z posadzkami. Jest montaż konstrukcji stalowej pod nowe otwory, nowa aranżacja, która tu ma powstać. Klatka schodowa istniejąca zostanie zlikwidowana. Powstanie tu naprzeciwko od strony wschodniej. Tu będzie się mieściło i administracja, ale i warsztaty.